Dobra, dzisiaj bierzemy sobie na tapetę ciosy sierpowe. Tak jak Wam obiecałem, będę starał się kręcić jakieś krótkie materiały systematycznie, abyście się mogli trochę pouczyć w domu, to co się uczymy w klubie. Oczywiście materiał kręcimy dla moich uczniów, którzy trenują w moim klubie. Natomiast jeżeli masz ochotę potrenować troszeczkę razem z nami, zapraszam. Słuchajcie, ciosy sierpowe dzisiaj. Na ostatnim filmie uczyliśmy się ciosów prostych, dzisiaj się uczymy ciosów sierpowych. A więc proste te, przypominam, pracują w długim dystansie, trzymamy przeciwnika daleko od siebie, lewa ręka robi za miarkę, badamy dystans między nami a przeciwnikiem, do tego służy ta lewa ręka. Oczywiście sytuacja dotyczy osób praworęcznych, bo w sytuacji osób, które posługują się drugą ręką, mamy pozycję na mańkuta, czyli ta ręka prawa jest ręką dominującą i tak samo przejmuje obowiązki lewej ręki u osób praworęcznych. Słuchajcie, ciosy sierpowe, czyli ciosy zadawane z półdystansu. Jest to jeden z najmocniejszych ciosów, który jest stosowany w boksie. O ile ciosami prostymi trzymamy przeciwnika na dystans, o tyle ciosami sierpowymi zadajemy naprawdę bardzo silne, mocne uderzenia, głównie w bok szczęki, podbródek, nos i oczywiście ucho. Na co zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na to, żeby te ciosy sierpowe były zadawane technicznie. A więc zaczynamy od tego, że właściwie układamy rękę. Jeżeli cios prosty wyprowadzamy i przekręcamy tą rękę w ten sposób, tak, to jest cios prosty, o tyle cios sierpowy idzie w ten sposób. Pamiętajcie o tym, żeby ta ręka była w ten sposób ułożona, ponieważ jeżeli uderzycie cios sierpowy w ten sposób i ręka natrafi na szczękę przeciwnika tymi dwoma małymi kośćmi, rozwalicie rękę. Dlatego bardzo ważne jest to, aby ten cios wkręcać tymi trzema głównymi kośćmi, tak samo jak uderzamy cios prosty. Kolejna rzecz, staramy się, żeby łokieć był na równi z barkiem. To znaczy, żeby ta siła szła prosto z pleców, z biodra, wprost na szczękę przeciwnika. Czyli wkręcamy ją tutaj bardzo mocno i to jest cios krótki, zadawany w półdystansie. Na co zwracacie uwagę? Oczywiście na to, co Wam pokazuję, czyli na pracę biodra. Praca biodra jest zasadnicza i kluczowa Jeśli chodzi o ciosy sierpowe. Staramy się, żeby ten cios był krótko zadawany i żeby ta ręka nigdzie tutaj nam nie szła z boku. Dlaczego? Ponieważ każde oddalenie ręki od szczęki powoduje, że zostawiamy lukę przeciwnikowi, w którą może nam włożyć swój cios. Oczywiście cios sierpowy, tak? Czyli staramy się, żeby ten łokieć szedł bardzo wysoko, ale nie za wysoko, tak? Czyli nie wkręcamy go górą i nie prowadzimy tego łokcia w dół, gdyż możemy się nabawić kontuzji barku. A więc prowadzimy raz, dwa, raz, dwa i pamiętajcie na ułożenie pięści. W ten sposób uderzamy szczękę przeciwnika. Bach, bach. Kolejna rzecz. W momencie, kiedy uderzamy ten sierpowy, pamiętajcie o tym, żeby ta ręka wracała do żebra. Ponieważ to, że go uderzymy, nie oznacza, że nam przeciwnik nie odda. Na przykład hakiem i gdzieś zahaczy nas tutaj w żebra, bądź ewentualnie gdzieś pójdzie z drugiej strony na wątrobę. Trzeba na to zwracać uwagę, czyli uderzamy, wracamy, uderzamy, wracamy. Jest raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I kręcimy biodrami. Cała siła przy uderzeniach sierpowych wychodzi przede wszystkim z nóg, z biodra i z barku. Jest raz, dwa, raz. Jeżeli staniecie z boku, zobaczcie, jest cios, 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 cios i wracamy do żeber. Jest raz, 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 raz. Co robi druga ręka wtedy? Druga ręka pilnuje, żeby nasz przeciwnik nie zaatakował z drugiej strony. A więc gdybyśmy chcieli zrobić kombinację dwa proste, dwa sierpy. Raz, dwa, trzy, cztery i wracamy. Tu jest pozycja zamknięta. Tak? Dla osób praworęcznych lewa noga wystawiona do przodu, prawa cofnięta. Nie stoimy frontalnie do przeciwnika, żeby nie otwierać mu, nie pokazywać mu naszego brzucha, klatki, splotu. Lekko stoimy w boku, tak? Lewa strona do przeciwnika. Raz, dwa, trzy, cztery i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie, cios, powrót do żeber. Cios, powrót do żeber. Zwracajcie uwagę na technikę. Cześć.